Family, family, family. O rodzinie trochę pogadamy. Skoczymy od razu w ćwiczenie, ponieważ jestem przekonany, że już znasz kilka słów, czy rozumiesz jakieś podstawowe zwroty e, związane z rodziną, kiedy mówimy o rodzinie. Ćwiczenie pierwsze. Wysłuchaj dialogu i wpisz brakujące słowa w luki. Czyli słuchamy. Słuchamy raz, drugi, trzeci, tyle razy, aż usłyszymy. Nie poddawaj się, nie poddawaj się. They'll be back soon. Mom, where are Grandma and Grandpa? I haven't seen them in a while. They went on holiday for a few days, dear. They'll be back soon. Oh, I miss them already. Can we call them and say hello? Of course, do it. Hello. Hi, Grandma. It's me, Sarah. I miss you. Oh, my sweet Sarah. I miss you too. How are you doing? We're all doing well. I can't wait for you and Grandpa to come back. We'll be back in a couple of days. Take care of your parents for me, for me, okay? I will, Grandma. Have a great time on your holiday. Love you. Love you too, sweetie. See you soon. Przetłumaczę teraz dialog. Będzie łatwiej nam pracować. Mom, where are Grandma and Grandpa? Mama, gdzie jest dziadek? Gdzie jest babcia i dziadek? Gdzie są babcia i dziadek? I haven't seen them in a while. Nie widziałem je, nie widziałem ich przez jakiś czas. They went on holiday for a few days, dear. Po, pojechali na wakacje, na urlop, na wakacje, e, na kilka dni. Moja droga. They'll be back soon. Wkrótce wrócą. Oh, I miss them already. O, ja już za nimi tęsknię. Can we call them and say hello? Czy możemy do nich zadzwonić i przywitać się? Of course, do it. Oczywiście, zrób to. Hello? Hello? Hi, Grandma, it's me, Sarah. I miss you. Cześć, cześć babcia. To ja, Sara. Tęsknię za tobą. Oh, my sweet Sarah. Oj, moja słodka Saro. I miss you too. How are you doing? Ja za tobą też tęsknię. Jak się miewasz? We're all doing well. My się wszyscy dobrze miewamy. I can't wait for you and Grandma and Grandpa to come back. Nie mogę się doczekać, aż wrócisz ty i dziadek. We'll be back in a couple of days. Wrócimy za kilka dni. Take care of your parents for me, okay? Zaopiekuj się rodzicami. Dobrze? I will, Grandma. Have a great time on your holiday. Love you. Zaopiekuję się. I will, Grandma. Tak to zrobię. Obiecuję. I will, Grandma. Have a, have a great time on your holiday. Baw się dobrze na, na wczasach, na urlopie. Love you. E, kocham cię. Love you too, sweetie. Ja też cię kocham. See you soon. Do zobaczenia wkrótce. Powtórzmy teraz kilka rodzinnych słów naszą metodą powtarzania. Dosłownie kilka słów. Kilka słów. Zacznijmy. Ja czytam, ty powtarzasz i potem ja tłumaczę. Daughter.
Córka. Mother. Mama. Grandma. Babcia. Grandpa. Dziadek. Teraz poćwiczmy struktury. Zacznijmy od I haven't seen them in a while. Nie widziałem ich od jakiegoś czasu. I haven't seen them in a while. I jeszcze jedna struktura. I can't wait for you and grandpa to come back. Nie mogę się doczekać, aż wrócisz ty i dziadek, aż ty i dziadek wrócicie. I can't wait for you and grandpa to come back. Takie oto struktury będziemy ćwiczyć. I teraz tak. Potraktujemy to I haven't seen jako całostkę. Nie widziałem, prawda? Nie widziałem, czyli mówię o swoich doświadczeniach życiowych. Ja będę czytać opcje, a ty budujesz całe zdanie. Tak to będzie wyglądało. Dla przykładu, dla przykładu. I teraz tak, ja czytam taką opcję. That film yet. That film yet. I ty też czytasz całe zdanie. I haven't seen that film yet. Prawda? I teraz e, nie tłumaczysz, na razie nie, nie, nie starasz się zrozumieć wszystkiego, ale ja przetłumaczę, ale chodzi o to, że tutaj jak gdyby bardziej tak e, mechanicznie starasz się nauczyć tej struktury. Że akurat tej struktury, tej formuły używamy w takich, a nie innych sytuacjach. Tu są trzy takie możliwości. That film yet, My best friend for months, mojego, czyli tego filmu jeszcze, My best friend for months, mojego najlepszego przyjaciela od miesięcy, A shooting star for a long time, czyli tej e, komety, e, czy też takiej tej gwiazdy, co się spala. Uciekło mi słowo, a shooting star for a long time. Więc tak. I haven't seen masz z tyłu głowy ten zwrot. I teraz słuchasz tego, co ja mówię. That film yet. Buduj zdanie. My best friend for months. A shooting star for a long time. I druga struktura. I can't wait. I teraz takie końcówki. To see the gifts. To go on holiday next month. I to taste your delicious pizza. Czyli to see the gifts, żeby zobaczyć prezenty. Kiedy zobaczę prezenty? Jakbyśmy chcieli to przetłumaczyć. I can't wait to see the gifts. Nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę prezenty. To go on holiday next month. Kiedy pojadę na wakacje w przyszłym miesiącu. To taste your delicious pizza. Kiedy spróbuję twojej pysznej pizzy. I zaczynamy. Z tyłu głowy masz I can't wait. Słuchasz mnie i budujesz całe zdanie. Ćwicz kilka razy, aż to będzie wychodziło. To see the gifts. To go on holiday next month.
To taste your delicious pizza. Takie ćwiczenie trzeba powtórzyć kilka razy, aż sprawnie będzie wychodziło. Kolejne ćwiczenie trzecie. Wstaw w luki brakujące fragmenty dialogu. Wysłuchaj dialogu i sprawdź swoje odpowiedzi. Czyli na początek przeczytam te fragmenty. To spend the weekend, your mind, great cakes for the weekend. I teraz tak. To jest jak gdyby trzy etapy tego ćwiczenia. Bardzo ważne. To, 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 jest, to jest bardzo pożyteczne ćwiczenie. Trzeba przeczytać cały dialog, zobaczyć, czego brakuje, jakby połączyć logikę tego dialogu i wstawić te całostki w odpowiednie miejsca, w odpowiednie luki. I potem wysłuchać tego dialogu i dopiero poćwiczymy słownictwo. Teraz zatrzymaj nagranie i zrób ćwiczenie. Klucz do ćwiczenia trzeciego. Plans for the weekend. Husband and wife. Honey, we need to talk about our plans for the weekend. Sure, what's on your mind? My brother and sister-in-law invited us to spend the weekend at their place. Oh, that sounds nice. Do we need to bring anything? A dessert, a homemade cake if we can. What do you think? That's a great idea. You bake great cakes. Thanks, love. Teraz poćwiczymy słownictwo. Ja czytam słowo po angielsku, ty powtarzasz, ja zostawiam pauzę, żebyś mogła mógł powtórzyć i podaję tłumaczenie. Tego się trzymamy. Husband. Mąż. Wife. Żona. Sister-in-law. Szwagierka. Brother-in-law. Szwagier. Teraz poćwiczymy w drugą stronę. Słowa i dwa zdania. Jeśli to nie będzie wychodziło, wróć jeszcze raz. Wysłuchaj całości, powtórz, aż zrobisz to płynnie. Zaczynamy. Czytam po polsku, zostawiam czas na tłumaczenie, potem podaję tłumaczenie. Córka. Daughter. Matka. Mother. Babcia. Grandma. Dziadek. Grandpa. Mąż. Husband. Żona. Wife. Szwagierka.
Sister-in-law. Szwagier. Brother-in-law. Nie widziałem ich od jakiegoś czasu. I haven't seen them in a while. Nie mogę się doczekać, aż wrócisz ty i dziadek. Aż wrócicie ty i dziadek. I can't wait for you and Grandpa to come back. Powtarzaj, powtarzaj, powtarzaj. Wracaj do tych dialogów. Nie spiesz się. Nabierzesz płynności, będziesz znacznie lepiej mówić. A jeżeli chcesz otrzymać specjalne materiały dodatkowe do tej lekcji, wejdź na link, który widzisz teraz na ekranie. Link jest również w opisie tego filmu. Naprawdę warto z tego skorzystać. Polskie słowo jest bardzo trudne. Angielskie słowo jest proste. A family tree. Genealogia. Genealogiczne drzewo po polsku, a a family tree rodzinne drzewo. Ot, proste słowo. Zacznijmy od słów. Słowa, słowa, słowa. Powtarzaj słowa członków rodziny. Zrobimy krok do przodu, troszeczkę rozszerzymy to słownictwo, takie elementarne i ułożymy potem sobie właśnie takie drzewo. Niewielkie. Powtarzaj słowo, to znaczy ja czytam słowo po angielsku, dostawiam dla ciebie do powtórzenia i potem polski odpowiednik. Mother. Matka. Father. Ojciec. Sister. Siostra. Brother. Brat. Grandmother. Babka. Grandfather. Dziadek. Aunt. Ciotka. Uncle. Wujek. Cousin. Kuzyn. Son. Syn. Daughter. Córka. Narysuj proste drzewo genealogiczne. Wpisz imiona swoich krewnych. Takie naprawdę proste, elementarne, najbliżsi, najbliżsi, najbliżsi krewni. Tutaj pokażę Ci, e, pokażę Ci e, moje drzewo dla przykładu. To są takie imiona. Me to jestem ja. Nie? Me to jestem ja. I teraz posłuchaj krótkiego opisu i chciałbym, żebyś właśnie taki opis zrobiła. Zrobił. Naprawdę elementarny. Tak zwykle nie opisujemy swoich bardzo dalekich krewnych, tylko tych najbliższych. Zacznijmy, zacznę, opiszę. I have two brothers, Ryszard and Zbigniew. Wanda is my mother and Mieczysław is my father.
Henryk is Mieczysław's brother and Janina is Wanda's father, Wanda's sister. Maria and Grzegorz are Wanda's parents. Tekla and Franciszek are Mieczysław's parents. They are my grandparents. Takie bardzo elementarne. Przetłumaczę teraz. I have two brothers. Mam dwóch braci. Ryszard and Zbigniew. Ryszard i Zbigniew. Wanda is my mother. Wanda to moja mama. And Mieczysław is my father. A Mieczysław to mój ojciec. Henryk is Mieczysław's brother. Henryk to brat Mieczysława. Mieczysława brat dosłownie. And Janina is Wanda's, Wanda's sister. A Janina to siostra Wandy. Wandy siostra, dosłownie. Maria and Grzegorz are Wanda's parents. Maria i Grzegorz to rodzice Wandy. Tekla i Franciszek to rodzice Mieczysława. They are my grandparents. To są moi dziadkowie. Zwróciłeś pewnie uwagę, że kiedy ktoś coś do kogoś przynależy, wtedy dajemy końcówkę S. To jest dosyć regularne i nie ma z tym wielkiego problemu. Trzeba tylko się przemóc i najpierw podawać osobę z tą końcówką S, do której coś należy, czy przynależy, prawda? Popatrz, zawsze jest, my mówimy, my mówimy rodzice Wandy, a w języku angielskim mówią Wandy rodzice, mówią Wanda's parents. Wanda's parents. Tak właśnie wyrażamy przynależność do osób. Teraz przeczytam kilka innych przykładów, abyś się oswoiła, oswoił. My sister's car is parked outside. Mojej siostry samochód, czyli w naturalny sposób po polski samochód mojej siostry, nie? Mojej siostry samochód jest zaparkowany na zewnątrz. My sister's car is parked outside. John's hat is on the table. Kapelusz Johna jest na stole. John's hat is on the table. Sarah's book is on the shelf. Książka Sary jest na półce. Sarah's book, Sary książka. Sarah's book is on the shelf. Jenny's husband is still working. Mąż Jenny wciąż pracuje. Jenny's husband is still working. Jenny's husband, Jenny mąż. Mark's house is blue. Dom Marka jest niebieski. Mark's house, Marka dom, Mark's house is blue. Ot, tak to właśnie budujemy. Z podanych fragmentów ułóż zdania. Przetłumacz te zdania. Ułóż i przetłumacz. I tu właśnie są takie zdania z przynależnością. Przykład jest taki. Masz takie kawałki. Full of Lisa's books backpack is. Jeśli masz jakąś wątpliwość, sprawdź słowo w słowniku. Trochę popracuj.
Sprawdź, jak masz wątpliwość. I tu składamy tak. Lisa's, czyli Lizy, backpack, torba plecak, is full of books, jest pełna książek. Lisa's backpack is full of books. Tak to działa. Teraz zatrzymaj nagranie i zrób ćwiczenie. The teacher's glasses are on the desk. Okulary nauczyciela są na biurku. Two. Our cat's tail is long. Ogon naszego kota jest długi. Three. Mom's recipe for chocolate cake is the best. Przepis mamy na ciasto czekoladowe jest najlepszy. Four. Tim's brother lives in Manchester. Brat Tima mieszka w Manchesterze. Five. Jenny's sister likes shrimp. Siostra Jenny lubi krewetki. I od razu wchodzimy w kolejne ćwiczenia. Napisz kilka zdań, chociaż dwa dosłownie, trzy, dwa to ponośnie kilka jeszcze, tylko trzy to kilka. Napisz kilka zdań o jednym z członków swojej rodziny. Podaj realistyczną odpowiedź. Nie wymyślaj, to nie służy nauce języka. Przykład jest taki. O swoim bracie. My brother's name is Ryszard. He is married and has two daughters. He is a furniture maker. He is interested in politics. Przetłumaczę. My brother's name is Ryszard. Mojego brata imię, dosłownie. Imię mojego brata to Ryszard. He is married, jest żonaty, and has two daughters, i ma dwie córki. He is a furniture maker. Jest meblarzem, robi meble. He is interested in politics. Interesuje się polityką. Ułóż o jakimś kontrowersyjnym, mniej kontrowersyjnym, ulubionym, nieulubionym członku rodziny, dosłownie ze dwa czy trzy zdania ułoż. To nie muszą być takie. Inne mogą być zdania, tylko żeby było to z tym, z tym, z tym, z tą przynależnością. My brother's name, my sister's name, my uncle's name, my grandma's name, my wife's name is i wtedy imię, żeby tak zacząć. A potem może być tutaj opis tego typu albo jakiekolwiek inne dane. Zatrzymaj nagranie i zrób ćwiczenie. Zrób to ćwiczenie teraz. To jest bardzo ważne ćwiczenie. To jest bardzo ważne ćwiczenie, ponieważ to przychodzi od ciebie. Wszystkie te, jak gdyby swoje myśli zamieniasz na angielskie zdania. Dopisz do zdrobnień członków rodziny, od których pochodzą. Czyli mamy zdrobnienia tychże członków i, i, i mamy napisać w całości. Tutaj proszę bardzo, pierwszy przykład. Grandma pochodzi od grandmother. Grandmother. Grandma, grandmother. Tutaj tych spółgłosek jak się zejdą, nie czytają. Są tak zwane silent consonants. Nie mówią grandma, To oczywiście też by zrozumieli bez trudu, właśnie nawet, nawet wygodniej, ale standardowo grandma, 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 grandmother. Prawda? No, zatrzymaj nagranie i na wyczucie zrobisz to ćwiczenie bez trudu. I zrób ćwiczenie. Sis, sister. Grandma, grandmother. Auntie, aunt. Bro, brother. Grandpa, grandfather. Mom, mother. Dad, father. Takich zdrobnień używają. Trzeba poćwiczyć. Najlepiej w jedną i w drugą stronę. Thank you.